Na zraszowania to nie. Nie, dobra.
Dobra. <clears throat> Chodź tu.
Synek, to ty zraszuj.
Nie.
Mówię, macie
No weź
Żody.
z Bartkiem po 5 pinga.
zraszuj. Mówili mi, żebym nie raszował, a ty możesz.
Bo jest serwer polski.
Idź tam, po prawo.
Dobra.
Kurwa.
Cii.
Ruszałem pingi.
Adrian, bliżej, bliżej, co tak daleko?
Synek.
Jo.
A będziesz mówił polewaj.
Granaty będą leciały.
Cicho.
Będziesz mówił.
Adrian, zabij go. Adrian, jeszcze jeden.
Widzę, mam smoka.
O chuj.
Mam smoka. Strzelałem, łapałem.
Synek w dupie, powtarzam,
Matka.
Uważaj, nie wyrwij bani, nie wyrwij bani.
synek w dupie. Synek w dupie, powtarzam, synek w dupie.
Adrian, idź do synka.
Na krótkiej długiej. Na krótkiej długiej.
Ja pierdolę.
Ale.
30 HP, 30 HP.
Obite, obita bardzo ma.
Kurwa, minus 92. W kęcie.
Zajebiście.
Dobrze.
Dzisiaj taki mam look. Taki mam look.
Uhu.
Bartek, mimo że ruchasz się pięknie i kiedyś poproszę cię o rękę.
Ech.
Kurwa, czego ty słuchasz? Czy to jest ten kizio mizio?
<laughs> To nie jest Kizo, ja pierdolę, to nie jest Kizo.
Bartek Kizo to jest baton.
Kizio mizio.
Kurwa, baton.
Bartek.
Kizio mizio i chuj.
Kizio, mizio.
Kizio, mizio, kasza, kuś, kuś.
Kurwa. Następny kawałek, Kizio i skrzatu.
<laughs> Kizio i... nie, czatuj Herling.
Oho.
Uuu, aha, rowery dwa.
Bartek, brawo.
No dobra, rowery.
A, dostałem.
Uraha.
Bawoły.
Uhu.
Drugi.
Pokaż dupę.
Adrian, dorzucasz smoka drugi.
Pokaż dupę.
Miałem to wszystko. Granat. Aha.
Kurwa, synek.
Jego.
No bo ta blandeka się zbiła.
Flashuję, uważajcie. O Jezus. Jak to się stało?
Krzatu nie widzi.
Nice.
Flash, uwaga.
Kurwa, zablokował smoka ten cybał.
A, dostał.
Jest na tym jest.
No, gdzie?
No dojedź go.
Na tym to znaczy gdzie?
No nie wiem jeszcze.
Na lodówce.
Tak.
Dobrze.
Chodź go.
Oni teraz eko grali, czy nie?
I tego.
Także matka, ojcówkę dostałem.
Panie.
Ten miał shotguna.
Shotgun, no właśnie.
No, może będzie okej teraz.
Nie mieli jakieś, no. Ktoś granat taki zwykły?
No ale że mam ci go
Dzięki.
Wabik?
rzucić, czy co?
Masz.
A nie, ja chcę popierdolonego.
Niezwykłe granaty. Kurwa. Kurwa, niezwykłe granaty, jak je znaleźć.
Dobra, mieli. Błyski mają.
Znaleźć się mówi.
Ech.
Bo ja, proszę cię.
Bo ja to oj, oj, oj.
Mają granaty znowu.
Oj, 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 oj.
Mają.
Rzucam
Grany mają.
Dobrze, to rzucaj, no rzucaj, rzucaj.
smoka, rzucam smoka.
To ja może ja tu stanę se.
Cicho, nie gadajcie tyle aż. No, nadal shotguny mają.
Obity mnie. O ja pierdolę, ale jestem obity.
Smok się skończył, smok się skończył.
Adrian, Adrian.
Smok się skończył.
Mają snajperkę, uważaj!
Rzucam, rzucam.
No nie, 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 nie.
Przeładowuję matka.
Kurwa, głupi chuj.
Mam 10 HP. Ja pitole.
Adrian, pomóż im na długiej.
Przypał.
Adrian.
Mamy radę.
Przecież żyją obaj, no.
O, ma 10 HP.
Kwestia czasu.
To się zginie, to pójdę, no.
No to już będzie za późno, tam jest stary.
Bo tam jest zakładnik blisko, dobra.
No, brawo.
<laughs> Trzecia runda.
Spokojnie, spokojnie, nikogo tam nie ma.
LOL.
Chyba skupi jabadubik, to cię zrobił ty chuju.
Ja pierdolę, minus 30.
Masz jeszcze zapalający ojciec?
Mam.
To rzuć.
Rzucaj, ty pierwszy.
Bardzo dobrze.
No ja bliżej stoję.
Kurwa. No ja pierdolę, no.
O, a.
Wyjdę z siebie zaraz.
Ojciec idź, ojciec szybko. Adrian, nie dopuść, żeby zakładników wzięli.
Adrian.
Baba, przebieg mam!
Fucking dead.
Jeszcze jeden u mnie. O Jezus, na skrzyżowaniu z Diklem.
Padła.
Cio, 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 cio.
Kucnij. Ma skauta i Dikla. Po co wychodzisz?
Nie weźmie, nie zdąży, 5 sekund.
Idzie do was.
Buka.
O, bieg i wybieg z krótkiej.
Nie wierzę.
No i
Niko.
Dwa papieże.
<laughs> Sorry.
na papierze. <laughs>
Pierwszy.
Kolędować małemu.
Bartkowi.
Bo jakiś komar mnie upierdoli, się drapałem akurat.
Herringowi.
Brawo, panie.
Bizonowi. Nie jest zła.
No, lecisz.
Mam smoka jakby.